Ja jestem Famus,
A ja jestem Master.
a to jest pierwszy odcinek ciekawostek teorii na temat kreskówek. Zapraszam.
Dobra, jeszcze się kurwa okaże, kto będzie górą.
Ciekawostka numer 1. Czy widzicie tu coś dziwnego? Nie? To wam pomogę. Jak widzimy, w jednej sceny Króla Lwa w gwiazdach można odczytać ten oto napis.
Na tym obrazku widać dokładnie dziewczynę w bikini. Moim zdaniem jest to przypadek, ale w Disney jest dosyć dużo takich przypadków. W odcinku The Shell Gumball biegł przez dom bananów, po czym wszedł do pokoju Banana Joe. Widać było wyraźnie, że ogląda coś w stylu filmu dla dorosłych. W jednym z odcinków Flintstonowie Barniemu zepsuł się telewizor. Oto cały dialog.
Świetne odbicie. Piłka leci w kierunku środka pola, gdzie czeka już na nią Rocky O'Toole.
Dalej, Rocky, złap tę piłkę!
Opada, opada. Rocky podchodzi pod nią.
Hej, co się stało?
Skąd mam wiedzieć, od jakiegoś czasu tak mi siada?
Sprawdziłeś lampy?
Tak, są dobre.
A twoja antena?
Stoi świetnie, a twoja?
Bardzo, bardzo śmieszne. Prawdziwy męski żarcik. Może lepiej pójdziesz sprawdzić tę antenę, zanim stracimy cały mecz.
Tak jest.
W ostatnim odcinku serii Tom i Jerry z roku 1940 główni bohaterowie siadają na torach kolejowych, czekając na pociąg, który zabierze ich do lepszego miejsca. Ale czy na pewno popełnili samobójstwo?
Więc to by było na tyle.
Dzięki wszystkim za obejrzenie. Jeżeli materiał Wam się spodobał, nie zapomnij o łapce w górę, komentarzu oraz subskrypcji. Cześć!